A w pięknych okolicznościach Pałacu Branickich dzisiaj uroczystość wojskowa. Przypomnijmy, że hetman Branicki doprowadził do ruiny armię, bo wolał finansować sobie pałac, kopię Wersalu francuskiego, no i na skutek osłabienia armii nastąpiły rozbiory Polski, więc miejsce jest symboliczne, bym powiedział, na uroczystość wojskową.
Przejdą przez całą drogę dookoła i od bramy będą szli celem tutaj
Widzę tutaj karetkę pogotowia, bo słońce świeci, więc jak kogoś by udar dopadł.
Dziękuję Państwu bardzo. Szanowni Państwo, żołnierze przy akompaniamencie Orkiestry Wojskowej w Giżycku pod dowództwem kapitana Cezarego Rzący wykonają pieśń reprezentacyjną Wojska Polskiego.
Pododdziały Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Pododdziały spocznij!
Szanowni Państwo, nieodzownym elementem każdej uroczystości wojskowej jest defilada pododdziałów. Dowódca uroczystości, pułkownik Dróż, poda komendę do przegrupowania pododdziałów do defilady.
Pododdziały baczność! Ugrupowanie marszowe. Kierunek w prawo, maszerować. Pododdziały spocznij!
Okej.
Za mną! Marsz!
Szanowni Państwo, rozpoczyna się defilada wojskowa. Na plac wchodzą pododdziały jednostek wojskowych szesnastej Dywizji Zmechanizowanej imienia Króla Kazimierza Jagiellończyka Bursztynowej Dywizji. Defiladę prowadzi dowódca uroczystości pułkownik Dawid Wróż, szef szkolenia szesnastej Dywizji Zmechanizowanej. Przed Państwem pierwszy pododdział, Kompania Honorowa szesnastej Dywizji Zmechanizowanej wystawionej przez szesnasty Batalion Rozpoznawczy August. Dowódcą kompanii jest podporucznik Krzysztof Matysek. Dowódcą pocztu sztandarowego szesnastej Dywizji Zmechanizowanej imienia Króla Kazimierza Jagiellończyka jest kapitan Damian Bazajło. Przed Państwem prezentuje się pododdział dziewiątej Braniewskiej Brygady Kawalerii Pancernej imienia Króla Stefana Batorego pod dowództwem porucznika Jakuba Cesarskiego. Jako kolejny prezentuje się pododdział piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej imienia Zawiszy Czarnego. Dowódcą dowodzi podporucznik Jakub Błażej.
Dowódcą pododdziału dwudziestej Bartoszyckiej Brygady Zmechanizowanej imienia hetmana Wincentego Leszczyńskiego jest kapitan Kamil Kamiński. Przed Państwem pododdział szesnastej Nidzickiej Brygady Zmotoryzowanej imienia Zygmunta Chojbusa Szyszko pod dowództwem podporucznika Bartosza Lasowskiego. Kolumną pierwszej Mazurskiej Brygady Artylerii imienia generała Józefa Bema dowodzi podporucznik Jakub Łomieniec. Jako kolejny pododdział prezentuje się pododdział dziewiątego Olsztyńskiego Batalionu Dowodzenia, którym dowodzi podporucznik Martyna Kulas. Przed Państwem pododdział czternastego Suwalskiego Pułku Przeciwpancernego imienia marszałka Józefa Piłsudskiego pod dowództwem porucznika Artura Jelskiego. Następnie maszeruje kolumna szesnastego Orzyckiego Pułku Saperów imienia generała Karola Sierakowskiego pod dowództwem porucznika Piotra Krasuskiego. Sztandar prezentuje się dziś po raz pierwszy we dniach wręczenia, które miało miejsce dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pod oddziałem szesnastego Żuławskiego Pułku Logistycznego w miejscu Westerplatte dowodzi kapitan Patryk Maślany. Jako kolejny defiluje pododdział piętnastego Gołdapskiego Pułku Przeciwlotniczego pod dowództwem podporucznika Mateusza Wróblewskiego. Ostatni prezentuje się blok kadry szesnastej Dywizji Zmechanizowanej imienia Króla Kazimierza Jagiellończyka pod dowództwem pułkownika Grzegorza Pietrzkiewicza. Defiladę pododdziału zamyka Orkiestra Wojskowa w Giżycku pod batutą dowódcy orkiestry kapelmistrza kapitana Cezarego Rzący i tamburmajora koncertmistrza starszego chorążego sztabowego Karola Chomiuka. Szanowni Państwo, zakończyła się defilada pododdziałów. Dowódca uroczystości złoży meldunek o zakończeniu uroczystości.
Szanowni Państwo, prosimy o pozostanie w miejscu uroczystości i ustawienie się do pamiątkowego zdjęcia. Dziękuję za uwagę.
Uwaga.
Gotowe? Tak.